Cześć, witajcie na kanale Purl Knit Repeat. Dzisiaj znowu będzie o projekcie od Mochi Knits, dlatego że opowiem Wam o topie Surya, który niedawno skończyłam. Może na początku przedstawię Wam dane techniczne tego projektu, bo podejrzewam, że nie wszyscy go znają. Zatem jest projektu Mochi Knits, nazywa się Surya Top. Można go kupić na, e, można wzór na ten top zakupić na Ravelry albo też na stronie u projektantki. Wzór jest dostępny w języku angielskim, no i też w innych językach, chyba hiszpańskim i włoskim. Po polsku niestety go nie znajdziemy jeszcze. Włóczka polecana na ten wzór przez projektantkę to włóczka Bell i właśnie z niej wydziergałam ten top, który tutaj widzicie. Próbka jest bardzo wdzięczna, bo to dwadzieścia oczek na trzydzieści cztery rzędy, czyli dość sporo włóczek, które są dostępne na rynku, można by tutaj na ten top przeznaczyć. Top jest robiony na drutach, ale wydaje mi się, że to już jest taki um, znak rozpoznawczy Mochi, że jest tam coś dorzucone, co trzeba zrobić na szydełku i tak jest też w tym, w tym w przypadku tego topu. I jest to wykończenie tutaj z przodu, jeśli się nie mylę, no i właśnie te, te wstążeczki. Jeżeli nie robicie na szydełku, to tak czy inaczej wydaje mi się, że moglibyście sobie poradzić z tym wzorem, dlatego że ten, ta wymagana umiejętność robienia na szydełku jest minimalna. Tam po prostu wystarczy dodać kilka wykończeń i wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Wzór jest też opatrzony filmikami instruktażowymi, które są bardzo pomocne, więc do każdej techniki, która jest wykorzystana we wzorze, jest filmik. W ogóle cały wzór jest napisany w taki sposób, że praktycznie prowadzi nas za rękę, więc nie jest tak, że faworyzuje te bardziej doświadczone dziewiarki, tylko myślę, że właśnie Mochi chce trafić do, no do wszystkich, do początkujących, do średnio zaawansowanych i zaawansowanych. Ten top, który tutaj widzicie, to moje drugie podejście do tego projektu, dlatego że w swoich zapasach włóczkowych znalazłam włóczkę idealną na ten projekt, czyli linę od Sandnes Garn w pięknym limonkowym kolorze. I chwyciłam za nią w pierwszym odruchu, natomiast zrobiłam próbkę, ona mi się nie zgodziła, o czym wiedziałam, i przede wszystkim nie zgodziła mi się ona na długość. I pamiętałam o tym do momentu, aż o tym zapomniałam. I tak dobrze mi się dziergało ten wzór, że się obudziłam, jak ta długość była tak długa, że tu ten fragment pachy E, może inaczej, tu ten dekolt e, zaczynał mi się czy kończył pod biustem, <laughs> więc musiałam to wszystko spruć. Nie chciałam tam już kombinować, bo też było tak, że te wykończenia nie po tej stronie, po tej i po tej, które się robi w miarę dziergania, to znaczy to nie jest, te wykończenia tutaj pachy, one nie są dodane na końcu, tylko po prostu przerabia się je w rzędach razem z, z przodami i z tyłem topu. Wychodziły mi bardzo luźno, więc też nie byłam zadowolona z tego efektu. Liczyłam na to, że to się zablokuje, no ale nie byłam pewna, więc przez to, że te dwie rzeczy nie leżały mi w tym projekcie, wolałam to spruć i po prostu zacząć od nowa, a jak już zaczynałam od nowa, to też stwierdziłam, że zmienię włóczkę. Bardzo też mi się podobał kolor, który widziałam na zdjęciach u Mochi i wydawało mi się, że to jest ten sam kolor, który tutaj mam, czyli to jest perłowy od, no, od Dropsa włóczki Bell. Natomiast <laughs> później, jak przeczytałam to, co jest we wzorze, to się okazuje, że nie, że ona korzysta z innego koloru. U niej jest to kolorek zero trzy, a mój perłowy, nie wiem, to jest zero jeden? Będę musiała sprawdzić. Tak w ogóle Drops wypuścił nowe kolory włóczki Bell, więc sam raz na ten projekt. Jak już wiedziałam, że będę zmieniać włóczkę, to oczywiście zrobiłam próbkę grzecznie, którą wykonałam tak dobrze, że się wstrzeliłam w próbkę tą, która jest podana we wzorze. Chyba tam na wysokość znowu miałam troszeczkę problem, ale byłam bardzo blisko tego, co tam, co tam powinno być. Natomiast jak już zaczęłam dziergać, no to ta próbka mi się rozjechała, ale nie w tę stronę, w którą bym chciała, dlatego że zaczęłam dziergać ciaśniej. I ostatecznie ta próbka to dwadzieścia jeden oczek na, trzy, na dwadzieścia dziewięć rzędów. Więc tu mam taką próbkę, a powinno być dwadzieścia oczek na trzydzieści cztery rzędy. No więc mój top jest trochę mniejszy niż zakładałam. Dziergałam rozmiar ten na obwód biustu dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Ja mam dziewięćdziesiąt trzy, czasem dziewięćdziesiąt dwa i pół, czasem dziewięćdziesiąt trzy i pół. Więc wydawało mi się, że te dziewięćdziesiąt dwa będzie w porządku, dlatego że te włóczki bawełniano, lniane, lniano-wiskozowe, one się lubią troszeczkę rozciągnąć w miarę noszenia. I pomimo tego, że ten wzór jest zaprojektowany tak, żeby mieć pięć centymetrów luzu właśnie w klatce piersiowej, pomyślałam sobie, że wolałabym, żeby ona była jednak troszeczkę bardziej opięta, bo takie rzeczy wyglądają na mnie po prostu lepiej. I też wydawało mi się, że bałam się tego po prostu, że ona wyjdzie za duża. I gdyby wyszła za duża, to ciężko byłoby mi kontrolować te wszystkie dziury, wiecie, o co chodzi? Więc wydawało mi się, że jak będzie ciasno, to już będzie lepiej. Zapisałam sobie wymiary tego topu, dlatego że przed chwilą go mierzyłam i tak, wyszła mi dużo mniejsza niż chciałam. Tak jak mówię, w obwodzie klatki mam dziewięćdziesiąt trzy centymetry, natomiast tu mam osiemdziesiąt siedem, więc ona musi się rozciągać na sześć centymetrów, co nie jest idealne, dlatego że ten przód, on wiadomo, tutaj jest otwarty, więc w tym miejscu po prostu muszę mieć włożoną agrafkę. Można też sobie wszyć jakieś haftki, albo może nawet zaszyć, zszyć ten fragment, ale stwierdziłam, że agrafka w moim przypadku wystarczy. Tu na podkrój pachy ta głębokość to jest dwadzieścia centymetrów, a głębokość mojego dekoltu to dwadzieścia trzy centymetry. Na długość wszystko ma pięćdziesiąt centymetrów i tak sięga mi trochę poniżej pępka. Źle Wam wcześniej powiedziałam, tu nie powinno być pięć centymetrów luzu oryginalnie, tak jak jest zgodnie z tym, co jest we wzorze, tylko trzy. I chyba dlatego właśnie, jeśli dobrze pamiętam, to we wzorze było tak, że rozmiary idą dziewięćdziesiąt dwa, a później jest dziewięćdziesiąt osiem. W sumie mogłam wziąć ten, wziąć się za ten dziewięćdziesiąt osiem, ale wydawało mi się, że jak próbka mi wyszła idealna, to jak zacznę dziergać, to będę dziergała luźniej. I z tego względu już tak sobie mm, oszacowałam, że ten, tego luzu po prostu sobie dodam w trakcie dziergania. Nie przewidziałam jednak tego, że zacznę dziergać ciaśniej po prostu. Ok, jeżeli chodzi o sam wzór, no to tyle. Teraz Wam powiem o moich modyfikacjach, dlatego że jest ich tutaj kilka. Po pierwsze, wizualnie widać, że mam trzy wstążki, a nie dwie. I zrobiłam to właśnie mm, dlatego, że chciałam, żeby to był taki bardziej top, żeby on był bardziej praktyczny po prostu, żebym mogła w nim chodzić po mieście, a nie był tylko na plażę. No, gdyby miał dwie wstążki, nadal mogłabym w nim chodzić po mieście, ale nie czułabym się komfortowo, nie wiem, żebym po niego po prostu nie sięgała często, a chciałam, żeby mi służył, no to właśnie przez to, że jest taki troszeczkę bardziej zakryty, trochę go też przedłużyłam tutaj nieznacznie. Nie pamiętam o ile centymetrów, ale tak jak mówię, to ma dwadzieścia, no trzydzieści centymetrów ja mam tutaj, tak? No bo skoro tu jest dwadzieścia, długość całkowita to pięćdziesiąt. Słychać pociąg?
Poczekam, aż przejedzie. Przez to, że Mochi lubi wykończenia, zastanawiałam się, dlaczego nie wykończyła tutaj dołu i-cordem. Przecież ten dół tak się prosi o ten i-cord. I szczerze mówiąc, jak patrzyłam na zdjęcia po hashtagu na Instagramie tego topu, osób, które go zrobiły, to to, co mi się rzuciło w oczy, to było właśnie to, że u niektórych trochę się rozchodził na dole ten top. I ja przypisałam to troszeczkę właśnie temu, że, ten, ten i-cord, że tego i-cordu nie ma u spodu, że on jest taki niewykończony za bardzo. Natomiast teraz jak o tym myślę, to wydaje mi się, że to przez to, że po prostu są dwie wstążki u góry, więc tak jakby tu jest, ten top jest bardziej trzymany, a na dole jest no, po prostu tak luźno się układa, właśnie z tego względu, że nie ma tej trzeciej wstążki, więc on troszeczkę przez to się rozchodzi. I dlaczego to jest błąd? No dlatego, że teraz ten i-cord, pomimo tego, że starałam się, żeby wyszedł mi, żeby był luźny, to jednak on ściąga mocno tę dzianinę. I z przodu nawet to nie wygląda źle, natomiast z tyłu robi mi się taki, taki brzuszek, dlatego że ta dzianina jest lejąca i dół równa się tutaj obwodowi klatki, więc on jest robiony na prosto. No i wiadomo, że tutaj na plecach, gdzie mam troszeczkę wcięcia w talii, tamtego materiału jest więcej, on się schodzi, jest taki zebrany przez ten i-cord, więc niestety nie mogę go teraz spruć, bo najpierw zrobiłam i-cord, a później całe to wykończenie z przodu, które jest dosyć pracochłonne. No więc już muszę się z tym pogodzić, że on po prostu taki jest. Bardzo się to nie rzuca w oczy, no ale mi przeszkadza, dlatego że to jest taki głupi, niepotrzebny błąd. Nie wiem po co, co mnie podkusiło, żeby ten i-cord w ogóle tam zrobić. I tak, jedno wykończenie dodałam, a drugiego <laughs> nie zrobiłam. Tutaj jeszcze ominęłam jedno wykończenie pod pachami na ten fragment, dlatego że mm, przez to, że ten top wyszedł troszeczkę mniejszy niż bym chciała, to bałam się, że jeżeli tutaj coś dodam, to będzie mi to trzymać, jakoś mi to zbierze bardziej dzianinę. Nie wiem, czy słusznie, czy nie, ale też jakoś nie jest tak, żeby mi brakowało jakoś specjalnie tego wykończenia tutaj pod pachą, więc stwierdziłam, że po prostu zostawię to tak, jak jest. I ostatnia rzecz, której jeszcze nie zrobiłam, a którą zamierzam, zamierzam właśnie pokusić się o takie eksperymenty. Te wstążki, jak widzicie, one są, one są wyprasowane jak na ten moment, ale nadal wyglądają na takie lekko oklapnięte. To znaczy tak, po, zaraz po wydzierganiu one wyglądały dużo gorzej niż teraz. Wyprasowałam je i to wygląda o wiele schludniej niż wcześniej. Natomiast wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby kupić krochmal w sprayu I właśnie tym krochmalem sprayu je potraktować. Zastanawiam się, czy to je troszeczkę usztywni i właśnie sprawi, że będą takie, że je uwydatni, uwydatni ich kształt. Nie chcę tego robić takim tradycyjnym krochmalem, bo to jest czasochłonne i też ten krochmal trzyma bardzo, bardzo dobrze. Natomiast zakładam, że taki krochmal w sprayu jest trochę delikatniejszy i być może mia- będę miała większą kontrolę nad tym, nad jego ilością, więc jak kupię, jak zrobię, jak przetestuję, to dam Wam znać, czy się sprawdziło, czy nie. Na wszelki wypadek, gdyby to był kompletny niewypał, to zawsze mogę wyprać ten top i, i już, i sprawy nie ma, nic się nie stanie, to, jest, to nie jest nieodwracalne, więc na pewno, na pewno poeksperymentuję. Podsumowując, powiem Wam o wzorze i o projekcie, bo to są dwie różne rzeczy. Wzór jest napisany świetnie, jest opatrzony zdjęciami pomocniczymi i także materiałami wideo, o którym Wam powiedziałam wcześniej. Jest dosyć długi, dlatego że Mochi pisze zwięźle, ale też tak opisowo, czyli nie zostawia nic, na, nie, nie doprowadza do takiej sytuacji, że użytkownik musi się zastanawiać, co ma zrobić. Wszystko, co, co trzeba zrobić, jest wypowiedziane. Więc podążając za tym wzorem, czuję się taka zaopiekowana. I mam poczucie, że projektantka po prostu zadbała o to, żeby mi się powiodło. Jeśli o sam projekt chodzi, to tak samo jestem w nim zakochana. Bardzo mi się podoba to, że widzę po tym, jak ten top leży i po różnych rozwiązaniach, które były zastosowane w tym wzorze, że projektantka rozumie, jak dzianina powinna leżeć na ludzkim ciele. I to widać na przykład po tej części, po tej części, tu tak samo, więc to, to wszystko sprawia, że, że ten top po prostu leży tak, jak najlepiej jak może. Zastanawiałam się nad tym, czy ten top ma jakieś minusy i przez długi czas nie mogłam znaleźć żadnego, ale w końcu wpadłam na jeden. Otóż jest to i minus, i plus tak naprawdę tego projektu. Otóż jest on bardzo mocno w trendach. I z jednej strony to jest super, to jest ekscytujące. Tak jak mówię, rzuciłam wszystko to, co robiłam po to, żeby wydziergać ten top. Natomiast druga strona medalu jest taka, że trendy nie za bardzo się sprawdza, sprawdzają w dzierganiu po prostu. Ja do tej pory kierowałam się taką zasadą, że jeżeli jakiś projekt podoba mi się teraz, w tym momencie i muszę go mieć i mogę się opanować, to to robię i sprawdzam za rok, czy nadal mi się podoba. No bo to jest znak, że ta rzecz posłuży mi dłużej niż przez jeden sezon. Natomiast jeżeli coś jest takie bardzo mocno w trendach, no to jest szansa, że w tym roku mi się przeje i później już nie będzie aktualne, nie będę chciała w nim chodzić. Nie jestem pewna, czy tak będzie z tym topem, dlatego że w tym, może ten pierwszy, w tym limonkowym kolorze, który zrobiłam, byłby tak bardzo mocno w trendach, że za rok już nie miałabym go ochoty nosić, natomiast ten jest taki trochę bardziej klasyczny, więc może przez to jest trochę bardziej ponadczasowy. To się chyba raczej okaże z czasem. No to może dość opowiadania, wskoczę w niego i pokażę Wam, jak w nim wyglądam. Ok, top się prezentuje tak, troszeczkę na oślep tutaj włożyłam tą agrafkę i też na szybko, więc nie jestem pewna, czy dobrze się to układa. Czuję się w nim w porządku. Jak na top, który jest o sześć centymetrów mniejszy w obwodzie klatki piersiowej niż moje ciało, to jest naprawdę ok. I pomyślałam sobie, że to dlatego, że ta dzianina, która powstała w wyniku tego, jakie druty wybrałam, do jakiej włóczki, po rozciągnięciu ma ten spory potencjał do rozciągania się. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no, po angielsku to się nazywa negative ease, czyli, czyli no to, w jaki sposób dzianina się, na ile ona jest w stanie się rozciągnąć. I to można zmierzyć. Tak samo jak się mierzy próbkę po praniu i blokowaniu, zazwyczaj nic z nią nie robimy, prawda? Po prostu kładziemy ją na stole, tak jak jest, bierzemy linijkę i wtedy mierzymy. Natomiast, żeby zmierzyć negative ease, wystarczy wziąć materiał, naciągnąć go, przymocować tutaj czymś, jakimiś szpilkami, zabezpieczyć i wtedy zmierzyć. I widzimy, ile w dziesięciu centymetrach wtedy jest oczek, czyli jaki jest potencjał do rozciągnięcia się tego materiału. I nie mierzyłam tego, ale na oko widać, że on jest spory, prawda? I myślę, że właśnie dzięki temu mi się upiekło. Czyli ten błąd, te sześć centymetrów mniej nie wygląda jakoś tragicznie, dlatego że rozciąga się po prostu tam, gdzie ma się rozciągnąć ten top i nawet się to rozkłada po całej szerokości tej dzianiny i nie wygląda to źle. Czuję się w nim też ok i zaraz wychodzę, więc ym, powiem Wam, jak jest. Jeszcze w nim nie chodziłam, <laughs> dlatego że jak coś wydziergam, o czym chcę Wam opowiedzieć i pokazać Wam tutaj na vlogu, to boję się w tym chodzić, bo boję się, że nie wiem, pójdę na kawę i się poplamię, albo coś się wydarzy, coś mi się popruje, więc chcę Wam pokazać.
Najpierw, a dopiero później mogę to użytkować. Więc cieszę się, że już nagrywam tego vloga, bo to znaczy, że będę mogła w nim chodzić. Ok, jeśli o ten top chodzi, no to tyle. Ja będę go zaraz <laughs> testować, powiem Wam, co się tutaj wydarzy. Dobrze, że sobie spisałam rozmiary i dobrze też, że Wam powiedziałam, bo czasem sobie zapiszę coś, a później wyrzucę tę kartkę i w końcu nie wiem, a tak to mam to tutaj utrwalone, więc wiemy, jakie są wymiary tego topu. I myślę, że zmierzę go tak za, za dwa, trzy prania i zobaczymy wtedy, co się wydarzyło z tą dzianiną, dlatego że to nie jest mój pierwszy udzierk, udzierg z włóczki Bell i no, mam taką obserwację, że ona właśnie lubi się rozciągać. To na pewno też zależy od tego, jak ciasny jest splot. Gdybym to robiła, nie wiem, na drutach trzy czy tam dwa i pół, no to wiadomo, że ten potencjał do rozciągania byłby mniejszy. Ale chyba dziergałam ją na drutach trzy i pół albo trzy siedemdziesiąt pięć, więc tam są, no widać zresztą, że są przerwy między tymi um, oczkami, no więc ten potencjał do rozciągania się jest dosyć spory. Jeśli o ten top chodzi, to już tyle. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, ale nie chcę, żeby to głupio zabrzmiało, dlatego że nie sprawdziłam tego, ale jak y, wiązałam za pierwszym razem te wstążki, y, to one wyglądały tak trochę niefajnie, były takie oklapnięte. Dlatego wpadłam na pomysł właśnie ich krochmalenia. I mój partner, który jest żeglarzem, powiedział mi, że takie wstążki można, jest sposób na to, jak je wiązać, po to, żeby one dobrze wyglądały, żeby trzymały swój kształt. I tak jak mówię, nie sprawdziłam tego, to jest teoria, możecie potraktować to jako taką anegdotkę, którą można sobie sprawdzić, ale warto jest tutaj zrobić węzeł płaski i wtedy ponoć one się właśnie układają tak, jak powinny. Możemy wypróbować. Odwiążę ten. Mogłam odwiązać inny, no ale dobrze, niech będzie. Węzeł płaski to taki, który horyzontalnie jest symetryczny, czyli gdyby tutaj była jakaś taka linia, to co, co jest u góry, jest symetryczne względem tego, to, co jest, względem tego, co jest u spodu. I wydaje mi się, że jak wiążę te wstążki w taki sposób, w jaki on mi pokazał, to wygląda to lepiej. I one nie są takie przekręcone, nie wyglądają tak, tylko właśnie tak leżą właśnie płasko, no. Więc to jest do sprawdzenia, jeśli macie ochotę na to, żeby wasze wstążki były Idealne. Słuchajcie, mam tyle rzeczy na drutach, że aż wstydzę się przyznać przed wami. Przed wami, a co dopiero przed ludźmi, którzy nie dziergają. Zazwyczaj pozwalam sobie na to, żeby mieć dwa projekty. Jeden taki bardziej skomplikowany, bardziej wymagający, a drugi, który z, tam składa się z oczek prawych do serialu, którym sobie mogę odpocząć od tego pierwszego. Ta zasada w ogóle w tym momencie nie obowiązuje, dlatego że mam tyle projektów, że nawet nie jestem w stanie ich zliczyć. Zaczęłam też projektować własne rzeczy, żeby były gotowe na jesień i bardzo chciałam zrobić wzór na jeden sweter, natomiast nie wiem skąd, ale mam taki przypływ weny, że piszę trzy wzory naraz. Więc jakbym miała określić to, co się dzieje teraz na moich drutach, to by było wszystko, wszędzie, naraz. Nie będę Wam pokazywać tego, nad czym pracuję, nad tymi swoimi projektami, plus nad projektami od innych osób jesiennymi, ale pokażę Wam, co letniego mam na drutach. Pierwsza rzecz to w sumie mój projekt. To miał być taki ażurowy, ażurowy top z podobnym, z podobnym, niepodobnym dekoltem do tego. To ma być top, top, nie kamizelka taka otwierana z przodu. Chciałam, żeby to było coś na lato, ale tak na prażące lato, czyli na trzydzieści stopni, więc wymyśliłam sobie właśnie ażur, ażurowy wzór, ale nie chciałam, żeby on był, żeby on był zbyt romantyczny. Nie chciałam, żeby był dziewczęcy, taki bardzo jakiś kwiecisty, tylko żeby to był taki, nie chcę powiedzieć nowoczesny ażur, no bo dlaczego te kwiecisty miały nie być nowoczesnymi, ale taki bardziej mm, prosty, no właśnie, taki mniej skomplikowany ażur, ym, prosty wizualnie i też prosty w wykonaniu, bo to nie jest y, nic trudnego. Jeżeli wygląda na trudne, to wierzcie mi, że nie jest. To jest tylko, jak to z ażurami bywa, sekwencja narzutów i y, później redukcji oczek. Bardzo dawno nie <laughs> pracowałam nad tym y, topem, porzuciłam go w pewnym momencie, dlatego że nie wiedziałam, co chcę w końcu, żeby było u góry, więc stwierdziłam, że muszę się zastanowić i że ten projekt musi odpocząć, więc gdzieś chyba mam nadzieję, że sobie rozrysowałam, jak ten ażur powinien się układać. Tak w ogóle mam taką książkę, nazywa się Knitting, no nie, Japanese Knitting Stitch Bible, chyba tak.
I w tej książce znajdziecie najpiękniejsze wzory ażurowe na świecie. Więc jest to taki, nie wymyśliłam tego sama, to jest fragment jednego z tych ażurowych wzorów, troszeczkę zmodyfikowany. Dużo projektantek, z tego co widziałam, korzysta z tej książki, na przykład Kutowa Kijka, Sally Nordlund, więc wszystkie te fantazyjne, bardzo fantazyjne momentami ażury pochodzą właśnie z tej książki. Włóczka, którą, z której dziergam, to jest Line od Sandnes Garn, ta masełkowa. To już jest jej trzecie życie, czwarte być może, kto już by, kto zliczy, nie? Więc mam nadzieję, że to też jej ostatnie <laughs> życie i kiedyś skończę ten top. Być może już nie tego lata, dlatego że tam okazało się, że inne rzeczy mają pierwszeństwo. Zobaczymy. Podoba mi się, chciałabym, chciałabym to skończyć, ale, ale no jeszcze nie mam pomysłu na to jak, więc nie będę się zmuszać. Jak najdzie mnie wena, no to wtedy skończę. I jeszcze jeden projekt na lato, z włóczki Bell tym razem. Tutaj nawet kupiłam nowy kolorek ciasteczkowy tej, z tej nowej palety. To ten taki beż bardzo, bardzo ładny. I kupiłam jeszcze jeden kolor z tych nowych, kakaowy, kasztanowy, kakaowy albo kasztanowy, nie pamiętam, ale ostatecznie nie dostał się na, nie przeszedł castingu, yy, dlatego że jest zbyt ciepły i nie pasował mi do, yy, do tych pozostałych kolorków. Nie wiem, czy poznajecie ten projekt, to jest Seashell Tee od Miodzikart. I właśnie postanowiłam zrobić, podmienić sobie włóczkę na Bell. Dziergam na drutach trzy i pół milimetra, a próbka mi wychodzi, wycho-, w ogóle wychodzi w kosmos. Zupełnie jest inna, tam chyba powinno być dwadzieścia osiem czy dwadzieścia siedem oczek i Magda też dzierga na drutach trzy i pół, natomiast tu, ma ich, tu mam ich dwadzieścia jeden, więc dziergam rozmiar, którego nie ma, <laughs> dlatego że pomyślałam, że skoro próbka mi wychodzi tak duża, to po prostu dobrze dla mnie, dlatego że będę mogła sobie zrobić rozmiar X S, tam trochę sobie na głębokość dopasuję tutaj um, podkrój pachy, ale nic z tego. Jak przeliczyłam, to się okazuje, że nawet rozmiar X S byłby o dużo za duży, więc robię rozmiar X X S wymyślony i powiem Wam, że te paski naprawdę, naprawdę szybko i przyjemnie się przerabia. Rzeczywiście ten efekt paska, czyli to, że zrobię te sześć okrążeń i już zmieniam na kolejny kolor i znowu na kolejny i znowu i znowu, działa jakoś tak na psychikę, że wydaje się, że że, ten, że tej robótki po prostu przybywa szybciej. I to też jest projekt, na który zachorowałam od momentu, kiedy go zobaczyłam, no to chciałam właśnie, wiedziałam, że po prostu będę to dziergać. Znowu, nie wiem, czy skończę tego lata, mam nadzieję. Brakło mi tego brązowego kolorku, więc jestem teraz w trakcie przestoju, bo czekam na dostawę. No, ale powoli do przodu, mam nadzieję, że może mi się uda. Zastanawiam się, co zrobić z tym, bo zwykle jak dziergam coś w paski, no to sobie przeciągam nitkę, ale tu jest tyle kolorów, że jest po prostu za daleko, żeby tę nitkę tak jakby dalej ciągnąć, żeby, żeby jej nie odcinać po prostu. Więc myślę, że może sobie zaplotę. Widziałam, że tak można. Nie wiem, czy to zadziała, jeżeli chodzi w przypadku właśnie takiej włóczki bawełniano-lniano-wiskozowej, ale na próbę zrobię tutaj taki warkoczyk po praniu oczywiście, no bo ona się tam może wyciągnąć, tak żeby ten warkocz nie trzymał i zobaczymy, czy to zda egzamin, czy nie. Jak nie, no to może wtedy zbiorę się na to, żeby pochować te nitki, ale mam nadzieję, że się jednak uda. To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję, że tutaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!